Siema, siema, dawno nic nie nagrywałem z warsztatu. Trochę się przeprowadzkowałem. Mam teraz tutaj takie swoje pole robocze, w którym mogę sobie czasem wieczorami spokojnie popracować. I tutaj zobaczycie na ścianie, co prawda od X-Ray XB8 te rozpieprzone widoki, Exploded View, ale tu mamy Kyosho. Tutaj mamy Kyosho w elektryku. Przejechałem tym Kyosho, to jest MP10 TKI2. Troszeczkę delikatnie tam zupgrade'owana, między innymi właśnie tak jak widzicie został mi ostatni amorek do zalania. Mam te czapki z T-Worksa i one bardzo dobrze się sprawdzają. Bardzo fajnie, bardzo sprawnie idzie złożenie tych amorków na tak zwanym zero rebound, czyli no z minimalnym jakimś tam odbiciem. Bardzo spoko. Wyprułem sobie dyfry, bo akurat sprzęcik to składał mi Rafał, także Rafale dziękuję. Bardzo dobrze mi się jeździło tym Kyosho. No inaczej zupełnie niż X-Ray XB8. X-Raya zostawiam, nadal mam. Natomiast będę sobie troszeczkę chciał pojeździć i jednym, i drugim, troszkę jeszcze porównać i na pewno z racji tego, jak dobrze, jak stabilnie się tym Kyosho jeździ, no to trochę więcej sobie nim polatać i na pewno ponagrywać trochę więcej materiałów. A sprzęcik trafił do mnie z kyosho.pl, za co serdecznie dziękuję. Co Wam mogę powiedzieć a propos serwisu, bo taką wrzutę serwisową w sumie chciałem, tak jak widać zresztą okoliczności serwisowe, ja chciałem zrobić. Bardzo fajne jest dojście do dyfrów przedniego i tylnego. Lepsze, chyba sprawniejsze niż w X-Rayu, jak miał porównywać. Bardzo przyjemnie się z tym sprzęcikiem, w ogóle z tym sprzętem się jakoś tak bardzo przyjemnie pracuje. Nie miałem teraz nagrywać o samym Kyoszaku tego odcinka, ale tak przy okazji, no to jest tutaj kilka rozwiązań takich, jakoś tak to jest zrobione, że sympatycznie bardzo się po prostu z tym sprzęcikiem pracuje, użytkuje, jak na razie. Byłem przy dyfrach. Dostęp do dyfrów przód tył jest bardzo dobry. Natomiast centralny to jest troszeczkę patola, bo żeby centralny wyjąć, no to trochę trzeba tam kilka tych śrubek odkręcić. Nie tak dużo, ale trzeba z dołu się dobrać i to jest taka ta patola, że tak widzicie, musiało tutaj to mocowanie wyjechać. Nie żeby to było jakimś wielkim problemem, ale nie lubię z dołu odkręcać. Z T-Worksa chyba jest jakiś upgrade, że można z góry się dobrać do tego, ale nie sprawdzałem. Natomiast no nie lubię z dołu, bo te z dołu śruby są wiadomo usyfione i no i jakby zawsze no tak by to tu trzeba było te cztery z dołu i potem te raz, dwa, trzy, Tak, jakoś 3 czy 4, nie wiem, ta czwarta tu jest jakaś inna, nie pamiętam, z góry wydobyć i to wyjeżdża. CHB z przodu, także inaczej, inna jazda niż na kulach, inny styl jazdy. Warto tylko sobie zrobić upgrade na aluminiowe. No, ale dogram powiedzmy coś, jak będzie lepszy, tak powiem, dostęp do tego sprzęciku. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tych amorkach, że no, dobrze zestrojone, tak jak mi Rafał Sawoja Celej złożył sprzęcik i go zestroił i zrobił pewien swój retusz, do którego, taki setupowy, do którego no, dochodził, no, sporo, wiem, że czasu poświęcił. Także dzięki Ci, Rafale. Byłem bardzo zadowolony, jak mi ten sprzęcik hula, jak to śmiga. A właśnie sobie składam amorki. No i te amorki do takiego stanu, takiego zerowego praktycznie reboundu, no, z jakimś tam minimalnym reboundem, takim, który uważam jest tam akceptowalny. Właściwie za mi pierwszym takim zalaniem, zakręceniem, nie mam uchwytu, więc nie nagram teraz tego, chociaż może jakoś uda mi się ustawić, zaraz zobaczę telefon. Zakręcenie z wykręconą tą śrubką, złożenie go, przepompowanie, jeden raz tylko odkręcenie śrubki, ponowne wyciągnięcie tłoka do góry i zakręcony i już mamy odpowiednio wyzerowany rebound. No, potrafi to wkurzać, jeżeli trzeba to robić ładnych kilka razy, powiedzmy, i tak efektu się nie osiągnie takiego, jak się chce. Także to taka szybka wrzuta. I jeszcze jedno po przejechanym w zeszłym roku, bo tak Piaseczno przejechałem, tak ten sprzęcik został, to zlałem sobie z amortyzatorów, tutaj jest zlany ten olej, no po prostu czyściutki, że też byłem pod wrażeniem, bardzo dobrze trzymają i nie są w żaden sposób uszkodzone, żaden nie był uszkodzony z tych gum, bardzo dobrze te gumy trzymają i są bardzo szczelne, bo ten czyściutki olej świadczy o tym, między innymi, że to jest bardzo szczelnie zrobione. Konstrukcyjnie inaczej tu mam na przykład od X-Raya. Raz mi się rozkręcił ten dół. No wiadomo, no nie był pewnie mocno dokręcony, ale tutaj konstrukcja jest jakby taka, wydaje się, no taka bardziej może i prymitywna w tym Kyosho, prostsza, ale nie ma tego zakręcanego dołu, także nie ma się co rozkręcić, także to jest też fajna, fajna sprawa.
No, to tyle Wam chciałem w ramach zbliżającego się sezonu gliny. Taką szybką wrzutę dać, że ja tutaj gdzieś tam też coś sobie szykuję, mimo okoliczności domowych, prywatnych. Urodził mi się syn niedawno, także teraz dwójka dzieciaków, dużo mniej czasu, dużo więcej kombinacji, żeby cokolwiek go, że tak powiem, urwać, wyrwać, to mimo tego coś tam gdzieś tam w tle się dzieje, robię i na glinie na pewno coś tam wyląduje. Trzymajcie się, do zobaczyska. Ja Wam polecam sprzęcik Kyosho. Zajrzyjcie na kyosho.pl i znajdźcie <laughs> sprzęcik dla siebie. Trzymajcie się, na razie.